Hej, hej, czołem ludziska, witam serdecznie w dwudziestym pierwszym odcinku z Warhammer Dark Omen. No i lecimy z dwudziestą pierwszą misją.
Greetings, King Louen Leoncoeur.
To what do we owe the honor of this visit, Commander Bernhardt?
I'm searching for the Black Grail. Volkmar believed you might have some information.
I can tell you little. All I can suggest is that you search in the city of Mousillon.
Mousillon? A decayed city of the dead and the damned. Even the living creep about its streets like phantoms, and the phantoms outnumber the living.
Is that all you can tell us, Highness? You send us to a place even your own Bretonnian armies avoid like the plague. May I point out that if we fail in our mission, Bretonnia will fall under the sway of the undead as surely as any other kingdom. Won't you give us more help?
With information? No. But I can supply you with a regiment of Grail Knights for as long as you're within Bretonnia. Isn't that generous enough?
Very generous. But I'm sure you're aware of the importance of my mission. So if you can see your way clear to assist us further.
Perhaps. Commander, stop off at Vantien. A regiment of Bretonnian Knights of the Realm will be waiting for you there.
Many thanks, Leoncoeur, and farewell.
Tak, a więc trafiliśmy do Bretonii. Jak widzieliście, król nie może nam udzielić informacji, ale przydzielił nam e, rycerzy Grala, którzy w sumie są całkiem fajną jednostką i gdyby dołączyli do nas trochę wcześniej, to nawet pewnie bym ich używał. Ale że no, w zasadzie dołączają praktycznie przy końcu kampanii, no może nie jeszcze końcu, bo parę misji nas czeka. Eee, no to chyba nie warto ich rozwijać, tym bardziej, że oni są do czasu Bretonii, zdaje się. Znaczy no przez kilka misji. No w każdym razie my nie będziemy ich używać.
Commander Bernhardt, well met. I am Elrod of Loren, and you, I presume, are Klaus Zimmerman, who taught the commander everything he knows.
Klaus taught me some of the things I know, and that was a long time ago. Don't take any notice of those rumors he keeps spreading around.
Such ingratitude! And after all I taught you.
Ignore him, Elrod. By the look of you, you have some important news to impart.
Indeed, Commander, the King and Queen of Loren request your presence in King's Glade. They have vital knowledge they wish to impart.
Tak, i tu mamy misję poniekąd dodatkową. Znaczy to jest chyba tak, że jeśli się nią zgodzimy, nie zgodzimy, to będziemy musieli wykonywać inną misję, która moim zdaniem jest trudniejsza. Eee, więc tak, zgodzimy się.
Very well. I'll travel to King's Glade.
That is good. I will accompany you on your journey. Let us hope it passes safely.
Natomiast potem może nie wykluczam, że zrobimy tą misję sobie tak dodatkowo po skończeniu całej kampanii.
Commander, there's a silent evil in the night. I can feel it in my spirit.
Look up ahead. It's a legion of the dead heading our way.
We'll part cold flesh with cold steel. Prepare to engage.
Tak, i zobaczmy jeszcze nasze oddziały. A czy ja bym chciał coś zmienić? Czekajcie. Ogry chyba będziemy chcieli cały czas awansować. Tarczę może Enchanted Shield dajmy wilkom Ragnara, bo nie chcielibyśmy, żeby oni ginęli. I wydaje mi się, że to jest ok w miarę. Chyba tak. A, tylko że my będziemy mieć teraz oddział dodatkowy. Hmm. No nic. No dobra, więc zaczynamy misję dwudziestą pierwszą i... Ech, to jest misja w sumie, która wymaga sporo takiego mikromanagementu, ale jest szansa, że wykonamy ją w miarę bez strat i... A mogę tutaj pokazać jedną rzecz? Czekajcie. O, o właśnie. E, przeciwnicy mają tutaj ustawione dwie Screaming Catapult i mm, my będziemy chcieli całą tą walkę rozegrać tak, żeby te dwie katapulty nie miały do nas zasięgu. E, mamy... Mamy spętanie, ale nie mamy teleportu. Ale dobra, poradzimy sobie bez teleportu, myślę, w tej misji. Oczywiście byłoby idealnie, jakbyśmy mieli jedno i drugie, no ale nie zawsze tak będzie. Mm, tak, tutaj ustawiamy działa. Niech one od razu strzelają do Nekrusa. Kusznicy! Niech staną sobie tutaj. Mm. Obok nich dajmy krasnale, bo one mają Storm Sworda. Eee, a mamy tutaj dość upierdliwą grupę upiorów, z którą trzeba walczyć magiczną bronią.
Bo inaczej nie zrobimy im krzywdy. Ogry też dajemy gdzieś tu blisko, bo one mają Banner of Wrath. Um, aha, i mamy jeszcze tych. Możemy ich wycofać? Nie możemy, tak myślałem. Dobra, niech sobie są tutaj, jakby co. To jest jednostka tak naprawdę, której nie chcę i nie będziemy jej używać. No najwyżej wyślemy ją na śmierć, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Aha, no ale przez to, że ją mamy, to nie wystawimy naszych jednostek, jedno, znaczy no jednej. O, czy ja chcę infantry, czy, czy biczow... Wiesz co, ja chyba wezmę tutaj biczowników, bo chcę ich na drugi level awansować. Z drugiej strony, kurczę, infantry to ja bym chciał na trzeci level wbić przed ostatnią misją, ale nie wiem, czy tam się to uda. Dobra, niech zostaną biczownicy. Na razie. I tak, możemy to chyba zaczynać.
Open fire!
Mag niech podejdzie odrobinę do przodu.
Open fire!
They're defiling the sacred stone.
Oni będziemy chcieli podziałać.
Stop them!
I to sporo. A, i oni chyba generalnie mogą zniszczyć ten... Miałem powiedzieć menhir, ale to jest jakaś kolumna bardziej. E, bo Nekrus czaruje w niego, tak? Ale tak naprawdę nigdy mi się to nie zdarzyło, więc na dobrą sprawę nie wiem, czy mogą go zniszczyć. Oni generalnie jak dostaną jakiś damage, powinni ruszyć w naszą stronę całą armią. I to chcemy zrobić strzelając z Nekrusa, tylko że nasze działa wyjątkowo sobie nie radzą. Nasza artyleria. No teraz tak to leci, że powinno w sumie? Nice. A, no on się jeszcze wycofuje. No dobra, to możemy strzelać w sumie w inne jednostki chyba teraz.
Target received. Target received.
Myślałem, że oni ruszą w naszą stronę, szczerze mówiąc, ale może musimy coś innego trafić.
Open fire!
W każdym razie oni ruszą, na pewno, nie? Tylko chyba musimy się wcelować.
Enemy sighted.
O, o, o! Pięknie. Myślałem, że więcej trafimy, szczerze mówiąc, ale... A, dobry jeden. W sumie wiecie co? Walmy artylerią w jednostki, które nie podejdą do nas, bo...
Target received. Target received.
Ja się zawsze boję w takich przypadkach, że ich że walną w nasze jednostki, jak oni podejdą.
Target received.
A to może być bardzo zgubne.
Enemy sighted.
O właśnie, i to jest jednostka, którą będziemy chcieli bardzo zatrzymać czarodziejem w tej rozgrywce.
Enemy sighted.
Tak, czarioty to jest... Nie, nie, nie. Wy się tu nie ruszajcie.
Aye, sir.
Coś, czego bardzo, bardzo... Nice! Świetnie. Eee, tak, to jest jednostka, której bardzo nie chcemy dopuścić w nasze pobliże, tak?
Aye, sir.
I w sumie to ostrzelać mi też tego Nekrusa, bo jego też tu nie chcemy.
Target received. Target received. Watch your fire. Target received. Open fire. Open fire. Watch your fire. Spell negated. Target received.
Zatrzymać mi ich.
Open fire. Spell negated. Target received.
Dobrze, padł Nekrus, więc nie będzie już dispelował naszych zaklęć. To w sumie bardzo istotne.
Engage. Yes, my lord. Engage. Engage.
No tak, no to nie jest w sumie idealna sytuacja.
Charge!
Serio?
We fear the enemy!
Serio? Krasnoludy się przeraziły? No...
Aye, sir.
Słabo.
We're under fire!
Mega słabo.
Target received. Charge! Forward!
O matko, nie!
Watch your fire!
Dobra, oberwały tylko nasze elfy, a na nich mi nie zależy.
Engage. Yes, my lord. Charge!
Ale, ale słabo to wygląda. Dobra, padł przynajmniej jeden upiór. Wzmacniajmy tu nasze jednostki.
To the death! Aye, sir.
Na elfach mi jakoś specjalnie nie zależy.
Target received. Enemy sighted. Target locked.
Wzmacniajmy wilki Ragnaka.
To the death! Aye, sir. Charge! Crush them!
Nice. Mamy to. O Jezu, jak ja nie lubię z tymi upiorami walczyć.
Enemy sighted. Aye, sir.
To jest naprawdę jednostka, która... No może bardzo duże kuku nam zrobić, ale udało się w miarę sprawnie wyeliminować.
Forward! Yes, my lord.
Zatrzymaj mi tego chariota.
Aye, sir.
Chariot to też jest jednostka, której nie chcemy w żadnym wypadku w naszym pobliżu.
Aye, sir. Enemy sighted!
Dobra. Ładnie.
Enemy sighted! We're under fire!
Mamy jednego łucznika tutaj jakiegoś. Dobra, młodzież niech wali w kolejnych.
Open fire! Enemy sighted!
Dobra, mm, jeszcze jeden chariot tu jedzie, ale powinno nam się go udać wyeliminować, co? Przynajmniej tak mi się wydaje.
Aye, sir. Open fire!
Mamy dużo magii, więc możemy sobie
Forward!
pofolgować czarodziejem.
Enemy sighted! Hold fire! Forward!
Nice. Ej, czy ten chariot padł? Kurczę, bo ja w sumie nie przyuważyłem tego.
Attack!
Chyba padł.
Enemy sighted!
Kurde, nie padł. Niedobrze.
Enemy sighted!
Dobra. Nice. Zarąbiście.
Spell negated!
Eee, czy tu jeszcze będzie jeden chariot? Chyba nie. Ale pewien nie jestem.
Forward!
W każdym razie, jakby co, musimy maga trzymać tutaj w odwodzie.
Open fire!
Dobra.
Aye, sir.
Kolejna jednostka rozjechana w zasadzie.
Enemy destroyed! Forward!
Więc super.
Forward!
Ach, pięknie. Dobra, mamy sporo wiatrów magii, więc możemy ich przypiec. Yy, zawsze będę chciał przynajmniej dwa wiatry magii tutaj sobie trzymać. Strzelają w elfy?
We're under fire!
W elfy, a niech se strzelają.
Enemy sighted! We're under fire!
Yes. Let's go.
Enemy sighted!
Tam jeszcze jakiś łucznik żyje? Serio?
Target destroyed! Open fire!
No i dwie jednostki na nas idą.
No, w sumie dużego problemu nie powinny stanowić.
Target received.
Ładnie.
Open fire! Yes.
Dobra, już nie strzelajmy może do nich na wszelki wypadek, żeby tutaj nie trafić swoich jednostek. Jedna próba przestraszenia ich. No i nawet się udała. Nice. Oni generalnie, zombie są bardzo podatne, tak? Jeśli tylko uda się rozbić ich morale, to one giną. Ej, dobra, i chyba mamy to. Zostały chyba tylko Screaming Catapult. No i najłatwiej byłoby to zniszczyć oczywiście Bright Wizardem z teleportem, ale nie mamy.
Forward!
Więc yy, wykorzystamy Bernharda, który ma tarczę Ptolosa, tak?
Aye, sir.
I Banner of Arcane Warning.
Forward!
Banner of Arcane Warning w tym przypadku nic nie da, tak?
Enemy sighted!
Ale no tarcza Ptolosa powinna go obronić przed ewentualnym ostrzałem.
Forward! Attack!
Miejmy nadzieję, że że to zrobi, nice. Chociaż kurczę, ja teraz nie jestem pewien. Najmniej, kurczę, jakby kto, jak ktoś z was wie, to może w komentarzu napisać, czy Screaming Catapult zadaje obrażenia magiczne, czy, czy, czy fizyczne? Czy, czy to są stricte magiczne obrażenia? O.
Charge!
Chyba nie. Ale mogę się mylić. Dobra, no generalnie Bernhard nie powinien mieć z nimi problemu, tak?
To the death!
Może wilki... Mógłbym wilki Ragnaka wysłać, żeby sobie podekspiły, kurczę też, ale boję się, że zanim podjadą, to wiecie, dostaną tylko jeden strzał. A on naprawdę potrafi pół oddziału wybić jednym uderzeniem, a to są duże koszta, tak?
To the death!
Wilki Ragnaka na jakoś dużo sobie nie podekspiły, ale one mają drugi level, więc na tym mi najbardziej zależało. W zasadzie. Dobra. Rozniesiona katapulta.
Enemy destroyed! To arms!
I druga od razu, od razu w nas strzela, widzę. Ale mocno przestrzeliła na szczęście. Teraz tak, jak ona uderzy, no jak ona wystrzeli pocisk, to na wszelki wypadek sobie jeszcze zszarżujemy. Tarcza Ptolosa powinna nas obronić, ale to nie jest stuprocentowa negacja, więc wiecie.
Lepiej sobie to zachować.
Charge!
Dobra, mamy szarżę, więc nie powinna już strzelić katapulta. Dobra, mamy to. Przy naprawdę niewielkich stratach własnych, tak? Znaczy no...
To the death!
Elfy poniosły jakieś tam straty, ale... Kto by tam chciał elfów używać? Znaczy elfy łucznicy są jak najbardziej okej, tak? Natomiast elfy wyposażone w włócznie...
To the death!
Ech, no nie bardzo. Oni się chyba...
We are victorious!
Oni się chyba odłączają po tej albo po kolejnej misji, także tym bardziej. Ach, no po co nam oni? Dobra, więc mamy to. dwa tysiące siedemset cztery golda zarobione. Całkiem spoko. No i tak, no przy naprawdę niewielkich stratach własnych. Mamy tutaj jednego biczownika straconego, jednego wilka Ragnaka, jednego artylerzystę, nawet nie wiem kiedy go straciłem, chyba do strzału łuczniczego i tyle. Elfów nie odkupujemy, chociaż oni są tani, nie? Ciekawe ile by kosztowali z drugim pancerzem. Tak wyglądają te elfy jak coś. No ale... Nie, no według mnie całkowicie bezużyteczna jednostka. E, dobra, mm, zapiszmy. Chociaż wyposażone są we włócznie, więc chyba tam dwa pierwsze szeregi zadają damage, o ile się nie mylę. To jest może w sumie jedyny, jedyny plus tej jednostki. Zobaczmy jeszcze doświadczenie. Kawaleria. Ej, kurczę, patrzcie, ona wyko- w sumie ona wy wybiła tylko osiem przeciwników, ale to były dwie artylerie, więc sporo expa <laughs> złapała. No, może to byłby, kurczę, powód, żeby to Ragnar, Ragnarowi dać Enchanted Shield i nim wy wybijać takie elementy. Żeby on sobie zdążył trzeci level wbić, no nie wiem. No przecież i tak chyba nie zdąży. Kusznicy całkiem ładnie, Bright Wizard też ładnie, Mortar. Ogry ładnie podekspiły, sto dziewięćdziesiąt pięć. One cały czas waliły ten Banner of Wrath, więc to, to, to się opłaciło. Krasnale troszkę, troszkę, no sześć expo. To tak naprawdę troszkę. No tak, ale tak to wygląda. No i ogrami chcemy tutaj wbić drugi level na pewno i wtedy chyba ten Banner of Wrath dostaną krasnoludy, żeby one sobie jeszcze wbiły drugi level. I kurczę, chyba niepotrzebnie wbijałem level na wielkich mieczach, bo chociaż teoretycznie na misji w, z trollami mogli się przydać. Ale chyba nie użyjemy tej jednostki w ostatniej misji, bo mamy już tak naprawdę limit fajnych jednostek. No tego już jest od groma, nie? W tym momencie. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał i zapraszam na kolejny. Cześć, cześć i trzymajcie się.